To jest ta droga, widzicie? Hmm. Czy ja tu wjada?
Za dwieście metrów skręć w prawo.
Jak się tylko wpierdola, to będzie nieładnie. Na milimetry. No. Ale jaka to ta droga? Jaka jest tutaj ta droga, co ja do nie jadę? No ale chwila, ta pokazuje tak, a ta pokazuje inaczej. Jaka to ta droga jest? Czemu ta pokazuje w prawo?
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
Sam czego kurde nie pourywam.
W następną skręć w prawo.
Kurde, ale się tu wpierdolił teraz. Przecież tutaj nie ma... Ta droga nie jest na taki duży wóz. No, ja to by tam musiał zapierdalać wózkiem i to dość daleko.
Za dwieście metrów skręć w prawo.
Bo ja tutaj e, nikt nie skręca w prawo, nie ma szans. Ale się tu wpierdolił teraz. Ja stąd muszę wyjechać. Kurde, normalnie. Blisko po tych osobówkach. Jaka tu ta droga jest? Aha. Tu w prawo i tu w prawo nie skręca, nie ma szans. Tu musiał w prawo skręcić. O, co ja tu mam zrobić teraz, powiedzcie mi? Jakieś auto zahacza i by tam jaja. Wiecie co, ja stąd muszę wyjechać, ja tu nie mogę. Ja tam na pewno nie wjada. Ja tam na pewno nie wjada. Tym autem.
sto pięćdziesiąt metrów. Rondzie, piąty zjazd.
Tak, chciałem trudne wjazdy, mamy trudne wjazdy. Co ja teraz mam zrobić? O, ho, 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 ho. Ja by to musiał jakaś stanąć tym autem i tym wózkiem jechać, no niestety. Tak to się skończy prawdopodobnie. No żeby ja tu miał jakieś miejsce stanąć, bo ja to za chwilę nawet nie, nie połamię się. Kurde, czy ja tu skręcam w lewo? Kurwa, ja tu w prawo nie skręcę, nie? Nie wiem, czy coś za mną stoi. Ja muszę jechać w lewo, ale czy ja tu w lewo skręcę? Czekaj. Ośka dźwigniemy. A nie wiem, czy to skręca w lewo. Ta osobówka mi to ma bloku. A kurde. A, ciekawe. Kurde, jedzie, jedzie. Będzie to wiedź tu teraz. Widzi, że jada, to, to się kurwa ciśnie. No i następny, za chwilę jeszcze jeden wiedzie. Widzą, że się wpierdalam, to kurwa jeszcze kurwa.
Metrów skręć w lewo.
Jak ja nie wiem, jak idę teraz jechać. Się tu w lewo wykręca. Wiedź tu ja.
Kieruj się na północ.
Wiedź tu. Wario, ta się wpierdoliłem. Widzieliście to? Najważniejsze, że wyjechał.
Za
Ale ja nie wiem, jak to wywiada.
O, ja wiem jak trzeba będzie. Tu trzeba będzie całkiem z drugiej strony wjechać, tak od dupy strony trzeba będzie wjechać. Tu po prostu nie dam rady.
Na czterysta metrów skręć w lewo.
Tak, jedziemy to jeszcze, jeszcze raz to objechać.
Schießen.
Musimy jeszcze raz z drugiej strony jakoś tam. Znaleźć jakieś miejsce, żeby auto postawić i żeby ten towar wózkiem zawieźć, nie? Bo krążymy koło tego miejsca i nie mamy się nikaj zaparkować. Ach, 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 cie, cie, cie. Oni na tych kołach to jak święte krowy, nie? Czekaj, tu my są.
Za trzysta metrów skręć w lewo.
Ta droga tu jest dość szeroko i tutaj na tej drodze trzeba zrobić rozładunek i wózkiem jechać. No trudno, nic nie wymyśla innego. Ale tam mi się ciepło zrobiło, nie? Bo ja go jak kurde zaklinuje się, to by było pięknie. To by tam chyba, nie wiem co. Policja i by musieli wszystkich przesta- przestawiać. A ja by dostał mandat. To jest droga tu w lewo. Tam w lewo oczywiście nie, nie za ten. Tu jest przystanek do autobusów. Jak ja tu na, na autobusach stanę, to też będzie problem. Kajbek nie stanął, to będzie problem. Ale tu jest najbliżej. Tutaj stanę, na tym zakręcie. No trudno. Bo ona chce, żeby ja tu skręcił w lewo. No to jest to samo, co przedtem i ja tam coś nie wyjada, nie? Tu muszę stanąć, trudno. Nic innego nie wymyślimy. Wiem, że jest to
Następnie skręć w prawo.
takie troszkę wszystko. Jest to wszystko takie na dziko, na dziko. Ale nic nie wymyślam. Trudno. Wózek i heja. Co? Dobra, nie.